Cześć, witajcie. Ja mam na imię Alina, a wy oglądacie mój kanał Progress Your English. Dzisiaj przygotowałam dla Was dziesięć idiomów dotyczących zimy. Pierwszy z nich to be snowed under, czyli być zawalonym robotą. I have so much work that I don't even know where to start. I'm snowed under. Mam tyle roboty, że nawet nie wiem, gdzie zacząć. Jestem zawalonym pracą. Kolejny z nich to put something on ice, czyli odkładać, odłożyć coś na później. I'm putting my plans for a new car on ice until I finish college. Odkładam swoje plany dotyczące nowego samochodu na później, aż skończę studia. Kolejny idiom dotyczący zimy to break the ice, czyli przełamać lody. No one had said a word until I broke the ice. Nikt nie powiedział ani słowa, aż w końcu przełamałem lody, przełamałem milczenie. Walk on thin ice. Stąpać po cienkim lodzie, stąpać po cienkim gruncie. Be careful, you're walking on thin ice. Uważaj, stąpasz po cienkim gruncie. Tip of the iceberg. Czubek góry lodowej. These small local protests are only the tip of the iceberg. Te małe lokalne protesty to tylko czubek góry lodowej. Cold snap, cold wave albo cold spell to nagłe przejściowe ochłodzenie, fala chłodnego powietrza. It was finally getting warm outside when we were hit with a cold snap. Już się robiło ciepło na zewnątrz, kiedy przyszło nagłe przejściowe ochłodzenie. Cold hands, warm heart, czyli zimne ręce, ale serce gorące. Zwykle mówi się to o osobie, która wydaje się być chłodna i powściągliwa, ale może mieć złote, ciepłe, dobre serce. Don't touch me with your icy hands. Come on, cold hands, warm heart, you know. Nie dotykaj mnie swoimi lodowatymi rękoma. Daj spokój, zimne ręce, ale serce gorące. As pure as the driven snow, być czystym jak łza. How dare he criticize me? He's not exactly as pure as driven snow. Jak on ma czelność mnie krytykować? Sam nie jest czysty jak łza. To get cold feet albo to have cold feet. Bać się, przestraszyć się albo stchórzyć. She got cold feet before the wedding. Stchórzyła przed ślubem. I ostatni idiom dotyczący zimy. Be left out in the cold. Być pozostawionym samemu sobie albo być ignorowanym przez grupę. If this country doesn't work with the rest of Europe, it could be left out in the cold. Jeżeli ten kraj nie będzie współpracował z resztą Europy, może być pozostawiony samemu sobie. I to było dziesięć idiomów dotyczących zimy. Dziękuję Wam za uwagę. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało, czy dowiedzieliście się czegoś nowego. Zapraszam do obejrzenia innych filmów, wideo na moim kanale na YouTubie. Zapraszam na moje konto i profil na Instagramie Centrum Progress. I oczywiście zapraszam Was serdecznie do zasubskrybowania mojego kanału tutaj na YouTubie.